Cześć, dzisiaj przetestuję akumulatorową szlifierkę kątową z silnikiem bezszczotkowym firmy YATO, model ITY 82829. Szlifierka jest na akumulatory o napięciu 18V. W zestawie mamy akumulator 3 Ah. Czas ładowania tego akumulatora ładowarką w zestawie to 1,5 godziny. Gwint szlifierki to oczywiście M14. Szlifierka na tarczę FI 125, to też fajna informacja. Dawniej były tylko 115 akumulatorowe. Kolejna fajna funkcja, jak chodzi o tą szlifierkę, to regulacja obrotów. Możemy tutaj regulować od 2000 do 9000 obrotów na minutę. W zestawie instrukcja obsługi, pojedyncza ładowarka z diodami sygnalizacyjnymi. Możemy ją tutaj zawiesić na haczykach lub jakichś gwoździach. Akumulator 3 Ah tą ładowarką naładujemy w 1,5 godziny. Natomiast ja dokupiłem również z tej firmy na akumulatory podwójną ładowarkę, którą możemy ładować dwa akumulatory naraz. Możemy naładować dwie dwójki w ciągu godziny, dwie trójki w ciągu półtorej i dwie czwórki w ciągu 2 godzin. Akumulator w zestawie o pojemności 3 Ah. Może pracować w maksymalnie 50 stopniach Celsjusza. Ja dodatkowo zamówiłem akumulator 6 Ah, który nam wydłuży znacznie czas pracy tą szlifierką. Sama szlifierka, regulacja obrotów. Dodatkowa rączka, możemy ją zamontować z jednej, jak i z drugiej strony. Klucz do wymiany tarcz w zestawie, podwójny. Dosyć smukła, wygodna, wygodnie się to trzyma. Przycisk do blokady wrzeciona. Wciskamy go, kiedy chcemy zamontować lub zmienić tarczę. Osłonę tarczy możemy regulować do woli. Jest to szlifierka z silnikiem bezszczotkowym, a więc gwarantuje nam to o wiele lepszą wydajność i dłuższy czas pracy szlifierki oraz żywotność. U podstawy szlifierki mamy takie filtry osłonki, które chronią przed dostawaniem się pyłu i kurzu do środka. W samej walizce mamy dwa miejsca na akumulator, z jednej, jak i z drugiej strony. I dodatkowo tutaj możemy sobie schować tarczę do cięcia. U góry miejsce na rączkę. Do szlifierki pasuje również krążek na rzep.
Ja przetestuję tarczę listkową.
Tą szlifierką naprawdę bardzo wygodnie się pracuje, dzięki wąskiej rękojeści. Dobrze i pewnie się ją trzyma w dłoniach. Mamy tutaj regulację obrotów, co najczęściej występuje tylko w drogich i markowych szlifierkach. Ja ją testowałem na akumulatorach 3 i 6 Ah. Z tym większym akumulatorem szlifierka może naprawdę długo pracować, ale i ta trójka z zestawu też jest dobrym rozwiązaniem.
Podczas testu często dociskałem szlifierkę i zaskoczyło mnie to, że szlifierka się nie zatrzymywała. To jest raz, a dwa to to, że ciąłem ciągle prąd Fi12, najpierw na akumulatorze 3 Ah, żeby sprawdzić, ile razy mogę zrobić takich cięć, a potem na akumulatorze 6 Ah. Szlifierka nie wyłączyła się, nie potrzebowała odpocząć, nie poszedł z niej żaden dym, także potem sądzę, że ta szlifierka jest naprawdę wytrzymałym elektronarzędziem. Myślę, że wpływ na to ma właśnie silnik bezszczotkowy. Ja Wam dziękuję za uwagę. Moim zdaniem jest to naprawdę dobre narzędzie, mogę powiedzieć. Piszcie, co o tym sądzicie, czy używacie elektronarzędzi z tej firmy lub z innych szlifierek akumulatorowych. Ja Wam dziękuję, do następnego, hej.